Szukaj, doświadczaj, dlaczego w ogóle to robię. Przyjdź, zobacz, zrób to. A aktorstwo daje mi taką pełną swobodę. Ha, no to super, no to jednak chyba jest beznadziejnie. Gdybym teraz na przykład startowała do szkoły, to bym sobie powiedziała to, co on mi powiedział na tych nie zgubić tego dziecka, które bardzo się zatraca w tym świecie.
Kim jesteś?
Nie wiem, szukam siebie trochę, więc nie wiem jeszcze do końca. Jestem Misia. Studiuję sobie na A S T. Bywam aktorką. Staram się być człowiekiem. No i chyba tak.
A czego pragniesz?
Chyba tak jak wszyscy, takich prostych rzeczy. Nie wiem, miłości. Jakieś takie, może to niezawodowe, może to jakieś niezwiązane z tym, ale chyba tak. Chyba, chyba tego najbardziej.
Mimo to, że mówisz, że jesteś spieszona, to odpowiadasz, dajesz sobie, dajesz sobie czas.
Mhm.
I jak, jak to, to, jak ty to robisz? Że no,
Jak to robię? Jezu, nie wiem, no po prostu szkoła mnie tego też trochę uczy, żeby przyjść z tym, co mam, z tym, co tam sobie we mnie siedzi i przyjść i zobaczyć, co będzie. Jestem po prostu otwarta na to, co daje mi dana sytuacja, co daje mi druga osoba, chwila i po prostu reaguję jakoś na to.
powiedziałeś, że bywasz aktorką.
Mhm.
Teraz powiedziałeś, że szkoła ci to daje, żeby przyjść. Więc czym dla ciebie jest to, czym bywasz, czyli to aktorstwo?
Jakąś taką otwartością właśnie na, na siebie, na drugiego człowieka, jakimś czymś spontanicznym, czymś pełnym sprzeczności, jakimś wariactwem na pewno. Tak, no aktorstwo jest na, jest na pewno czymś takim, co mnie bardziej otwiera na te moje strony, które wcześniej bardzo skrywałam, na coś takiego, co, co świat zazwyczaj w nas zatrzymuje, hamuje, a aktorstwo daje mi taką pełną swobodę w tym, żeby być i, um, i być.
Właśnie. A na czym polegała twoja zmiana? Mówisz, że to jakaś zmiana jest.
Mm. No tak, oczywiście, no aktorstwo jest zmianą. Po prostu, no zmiana jest dla mnie bardzo trudna w ogóle. W życiu, jak przyszłam do szkoły, to no gdzieś w ogóle w innym miejscu troszeczkę byłam. No ale życie jest zmianą w ogóle, więc jakby no ciężko, ciężko unikać czegoś takiego.
Ja zapytałem twoja, dlatego że ja jakąś przygodę też rozpocząłem z aktorstwem.
Mm. W ogóle ty byłeś w Larcie?
Wycieczka z Ciechocinka.
Aha, rozumiem, bo ja też byłam w Larcie. Lart, właśnie u mnie, w, w Larcie u mnie się to zaczęło wszystko tak jakoś otwierać i e, w Larcie gdzieś tam zaczęłam się y, y, odważać na więcej rzeczy i y, myślę, że ta zmiana polega też właśnie na, na jakimś takim otwarciu większym, na tym, żeby y, zaczęłam się słuchać bardziej, przysłuchiwać sobie. Pojawiła się we mnie jeszcze jakaś taka uważność na otaczający mnie świat, na to, co, co gdzieś tam może mnie inspirować i tak, no.
Tak, ale mm, często, znaczy w moim przypadku też tak było, myślę, że coś takiego jest, że opinie innych też są częścią świata.
Mhm.
Natomiast jak się zmienia, u, zmieniło i czy u ciebie też się zmieniło to podejście do tego, co dają nam inni ludzie w swoich wypowiedziach, czy też w swoich oczekiwaniach wobec nas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
No tak, no dla mnie, a propos oczekiwań, to nie wiem, czy mogę tak, w ogóle wczoraj jak sobie myślałam o tym, że kurczę, będzie dzisiaj ten wywiad i poczułam się trochę jak przed egzaminem wstępnym do szkoły teatralnej, bo bałam się, że przyjdę tutaj i nie spełnię jakichś oczekiwań twoich, swoich.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na egzaminach wstępnych też tak miałam i w ogóle no, cała szkoła tak gdzieś tam na początku u mnie wyglądała, że bałam się tego, że, że muszę spełniać te oczekiwania, no bo jednak się jakoś dostałam i muszę udowodnić to, że dostałam się, bo, bo jestem jakby warta tego, żeby tu być. No tak, ale no nie, nie, nie masz wpływu na to, co ktoś o tobie pomyśli i będzie tak przez całe życie, więc szkoła to też bardzo weryfikuje i szkoła uczy mnie też tego, żeby jednak nie zapominać o tym naszym wewnętrznym głosie, słuchać swojej intuicji.
Ale coś jednak ciebie popycha w tą stronę. Znaczy, mimo że masz lęk przed tym, żeby, że, że nie spełnisz jakichś oczekiwań, to jesteś teraz tutaj, byłaś też w szkole, byłaś na egzaminie, więc czym to jest?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy walczysz o siebie, gdy wchodzisz w jakieś takie miejsca, gdzie zmieniasz coś ze sobą? Czy na czym to polega? Chcesz coś zmienić ze sobą? To jest jakiś nie... nie wiem. Skąd się bierze to, że robisz to, co robisz?
Z ciekawości, co będzie dalej. Z ciekawości. Myślę, że to jest chyba taka, naj, na, o, taka rzecz, która najbardziej definiuje to, yy, dlaczego w ogóle to robię. Bo jestem ciekawa, co będzie dalej.
A wtedy, gdy e, zmieniałaś to, gdy pamiętasz swoją pierwszą zmianę, jakby wtedy, kiedy, czy miałeś taki moment, że naj, największej przemiany, największej zmiany, naj, naj, największego przełomu, kiedy pierwszy raz w to wchodziłaś, czy to wchodziłaś w to płynnie i wiedziałaś, że od razu, że zawsze będziesz to y, podążać tą ścieżką?
Mhm.
Jak to było w twoim przypadku?
To znaczy, no ja jakby w aktorstwie już trochę sobie jestem, no bo tak y, w sumie zawsze wiedziałam, że chcę iść na te studia. Już od dzieciaka gdzieś tam grałam w jakichś amatorskich teatrach, więc jakby wiedziałam, że, że w tę stronę. Ale a propos przełomu, no to W szkole na pewno moim ogromnym przełomem były zajęcia z Janem Peszkiem. To mogę powiedzieć, że to był mój taki przełom. Nie wiem, czy, czy o to ci chodzi, ale to myślę, że, że tak.
Na pewno będę chciał zapytać o zajęcia z panem Janem Peszkiem, bo już rozmawiałem z panem Janem i no, nawet obiecał mi te warsztaty, ale mhm.
Tak, no tak. Naprawdę? O kurczę.
I opowiadał mi o, o tym też właśnie, jak, jak pracuję z wami, też byłem, widziałem jak, jak e, mówił o tym, co, ro, co robi mniej więcej, więc na pewno jestem tego ciekawy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale mój, moje pytanie było pytaniem o, o to w ogóle, o korzenie tego, skąd się tutaj wzięłaś i jak, jak myślisz, co to w tobie zmieniło? I, no bo mówiłaś, że, że czy jeżeli dobrze to rozumiem, że, że była, był jakiś moment, że było to coś otwierającego, to wszystko, co robisz tutaj, czy w Larcie, czy też w szkole.
Mhm. Mhm.
No więc, skoro otwierającego, to było jakieś zamknięcie. I czy to był przeciąg, drzwi się otworzyły po prostu, czy to była burza, czy to było
Nie, myślę, że to było jakieś coś bardziej takiego, yy, tak, no to była jakaś po prostu jakiś etap mojej drogi.
uchylanie drzwi powolutku? Mhm.
Yy, ja uważam, że też no, aktorstwo mm, mm, bardzo, od, przez to, że bardzo otwiera cię na siebie, poznajesz nowe jakieś swoje zakamarki, no to dla mnie to była jakaś ciągłość po prostu pracy nad sobą też. Ja to tak, ja to tak trochę odbieram, ja też pracuję nad sobą na e, jakoś prywatnie, więc to był jakiś element tej, e, tej pracy nad sobą, to, że weszłam w ten świat i ta zmiana była taka, raczej nie, nie było wielkiego boomu.
Mhm. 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 Mhm.
No też dlatego, że byłam po prostu już od wielu lat związana jakby z tym środowiskiem i to był jakiś kolejny etap po prostu, gdzie poznaję coś nowego.
Mhm. A jak byś zdefiniowała te kroczki malutkie, które się robi na tej drodze? Czy to jest mm, jakieś oswajanie się ze słabością, czy oswajanie się z czym? Z czym to jest oswajanie? Że, że, że zmiana jest normalna, że wychodzenie poza strefę komfortu jest normalne? O, o co tu chodzi?
No zmiana dla każdego jest czymś innym. No dla mnie jest trudna, ale tak, no zmiana to na pewno wychodzenie z jakiejś swojej strefy komfortu, zmiana to akceptowanie rzeczy, na które nie ma się wpływu. No i tak, nie wiem, no tak, myślę, że tak. No jakby bardzo ważne, bardzo wa- ważną rolę tutaj odegrało to, że, że ja już przed szkołą gdzieś tam przysłuchiwałam się sobie i te małe kroczki zawsze były w zgodzie ze mną. I teraz po zajęciach z profesorem Peszkiem to jeszcze bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że warto stawiać na swoim i warto wchodzić w ogóle w ten świat na swoich warunkach też.
Mhm. A co takiego poruszyło cię w zajęciach z profesorem Peszkiem? Bo on mi opowiadał o pewnej metodzie.
Mhm.
Opowiadał mi też o tym, jak podchodzi do tych zajęć z, wa z wami i jakim on jest wykładowcą, co byś o nim powiedziała.
Mhm.
No mnie urzekło w nim przede wszystkim to, że on ma w sobie bardzo dużo z dziecka. Ma w sobie taką otwartość i ciekawość nas jako studentów. Mam wrażenie, że on na tych próbach z nami sam też doświadczał. To jest człowiek, który, nie wiem, chyba nigdy się nie zestarzeje, bo on mnie nauczył takiego właśnie szukania. Ja w ogóle przyszłam na te zajęcia po prostu z takim założeniem, że dobra, ja mu się pokażę teraz, wiesz, że jestem super aktorką, zagram mu to i on powie wow, no, no ale przyszłam i on powiedział gówno. No i ja mówię, aha, no to super, no to jednak chyba jest beznadziejnie. Ten proces w ogóle, ten, to całe pół, pół roku z nim było dla mnie jakimś y, ogromnym po prostu skokiem, y, nie tylko jako dla mnie, dla aktorki, ale też jako człowieka, w postrzeganiu w ogóle y, tego świata naszego aktorskiego.
A jak on, myślisz, ocalił to dziecko w sobie? Jak on to robi?
A
Co on robi na zajęciach takiego, że mówi, że jest dzieckiem? To znaczy co?
ma w sobie ogromną odwagę. Jest bardzo, bardzo gdzieś też mnie tym zaraził, że on mówi, zrób to źle, zrób to, po prostu przyjdź, zobacz, zrób to. I gdybym teraz na przykład startowała do szkoły, to bym sobie powiedziała to, co on mi powiedział na tych zajęciach. Weź to, co masz, po prostu przyjdź ze swoimi tymi, z tym swoim strachem, z lękami, z niepewnością, przyjdź, przynieś to i zobacz. I nie zakładaj, że to będzie takie, szukaj, po prostu szukaj, doświadczaj. Ym, dlatego tak w ogóle aktorstwo ciężko mi jakoś zdefiniować, jakoś opisać słownie, bo to jest dla mnie jakaś taka rodzaj jakiejś takiej energii, czegoś takiego, mm, jakiejś takiej aktywności, uważności, czujności. I tak bardzo mnie zaraził czymś takim. I, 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 i dalej jakby chcę iść w tę stronę, bo to był pedagog, który naprawdę y, otworzył mi oczy na wiele rzeczy.
Jak pracowało ci się z profesorem Peszkiem przy mepie? W takim razie.
Do pewnego momentu było bardzo ciężko, bo, bo ja bałam się ryzykować. I to było dla mnie coś takiego, że, że nie wiem, że bałam się, nie wiem, wygłupić, bałam się, że to będzie jakieś nietrafione, nieśmieszne albo śmieszne, wtedy, kiedy nie ma być. A no i w pewnym momencie coś, coś zaskoczyło. Pamiętam próbę, gdzie on mówi, dobra, to teraz Michalina i Dominik. No i zaczyna się, na, mamy wchodzić na scenę. Ja mówię, profesorze, a on mnie zapytał, no i jak tam, jak tam samopoczucie? Bo pamiętam, że poprzednia próba wyszła fatalnie i po prostu byłam mega y, gdzieś tam zgaszona, bo mówię, kurde, no wszystkim idzie tak super, wszyscy idą do przodu, a ja po prostu stoję i nie wiem, co mam z tym zrobić. No i powiedziałam mu, że no, że czuję się chujowo, ale że stabilnie w miarę. On mówi, no dobra, no to proszę, no to wejdź z tym.
No i weszłam i jakieś coś takiego się zadziało, że może przez to, że tak się nie nasadzałam na to, że to ma być jakieś, to wyszło. To jakoś udało się <laughs> coś nowego odkryć. No i tak, i to, co myślę, że jest w nim takiego też dla mnie cennego, to to, że on bardzo bierze z nas bardzo. I nawet jeśli mi to nie wychodziło, to właśnie dostawałam od niego jakieś takie ogromne wsparcie i poczułam, że to chyba jest pierwszy pedagog, który oprócz tego, że jest wykładowcą, to jest też człowiekiem i osobą, która chce ci pomóc, która daje ci jakąś taką, która chce cię tym zarazić i chce, chce dobrze po prostu. Mhm.
Jakieś ekonomię można studiować, można studiować różne rzeczy. Jakiś, ktoś jest pasjonatem archeologii, różne kierunki.
Mhm.
No, a być aktorem, być, być dzieckiem, warto być dzieckiem, tak?
No nie wiem, nie wiem po co.
To chcesz powiedzieć?
Właśnie tak, myślę, że nie mogę mówić tylko o sobie, nie wiem po co iść do tej szkoły, no ja poszłam po to, poszłam dlatego, że chciałam, a w trakcie studiów y, przekonałam się, że przyszłam do tej szkoły, żeby właśnie nie zgubić tego dziecka, które bardzo się zatraca w tym świecie, które y, często jest właśnie jakoś nawet przez społeczeństwo nieakceptowane i którego, y, którego nie dopuszcza się do głosu w takim świecie przeważnie.
Mhm.
Dlatego, no tak, to jest jakaś taka radość y, z bycia. Y, Myślę, że dlatego warto. Że to jest jakaś taka przygoda, która, y, która zostanie na wiele lat we mnie. Y, No.
Masz plany jakieś dalej? Coś będzie? Czy właśnie dziecko, które nie do końca planuje, tylko chwyta to, co się będzie działo?
Ach.
Jak to równoważysz?
Jak przyszłam do szkoły, to tak, to jak przyszłam do szkoły, to powiedziałam sobie, że dobra, okej, skończę tą szkołę, potem pewnie chciałabym w jakimś starym, czy gdzieś tam sobie grać, a teraz nie wiem, czy, czy zostanę w tym, czy nie, zobaczę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy, mm, czy będę wiązała z tym swoją przyszłość.
A jak to widzisz, czy teraz jesteś szczęśliwsza niż na początku, gdy przychodziłaś do szkoły? Czy bardziej spełniona? Czy wtedy jak jednak byłaś bardziej?
Mm.
Czy to jest jakiś proces i nie, trudno to rozróżnić, że to jest to samo cały czas?
Jestem szczęśliwa, to mogę powiedzieć, że na pewno jestem szczęśliwa. Czy bardziej? Nie wiem. Wtedy czymś innym było dla mnie szczęście, więc ciężko mi to tak porównywać, ale, um, ale jest mi dobrze tutaj. I jestem mega wdzięczna za to, że tu jestem, bo, um, No bo co z tego, że nie wiem, dobrze powiedziałam jakiś tekst, ładnie coś tam sobie zatańczyłam. Jest wiele zdolnych ludzi, którzy się nie dostają do tej szkoły. Także jestem bardzo wdzięczna losowi za to, że tu jestem. Sobie też, swoim rodzicom i temu, co mi się przydarzyło przed szkołą. Tak, no myślę, że mm, od samego początku ważne jest to, żeby mieć jakieś granice swoje, żeby, um, um, żeby pamiętać o tym, że okej, jestem w tej szkole, mm, są w niej niesamowici pedagodzy i pedagogzki, e, ale dalej jesteśmy ludźmi i pamię- po-, powinniśmy pamiętać o tych swoich granicach, no bo czasami no, ten świat jest okrutny i po prostu trzeba pamiętać o tym, że, że jest jakaś pewna, pewna granica zawsze.
Jakim, jakiej osobie, albo łatwiej jest, jak, komu łatwiej jest pogodzić się? Jakim trzeba być, żeby, żeby łatwiej, um, żeby nie zderzyć się z tym, z tym, może tak, z tym um, oceną, czy z egzaminem, czy z czymkolwiek, to, żeby, żeby wynieść z tego coś dobrego.
Z czym?
Jak myślisz? Wyobraź się, możesz sobie wyobrazić może siebie, która mm, nie dostaje się.
Mhm. Mhm.
Jak, no, no to za pierwszym razem jak to przeżyłaś?
No ja się dostałam za drugim razem, więc jakby za pierwszym razem y, tragedia, masakra, po prostu koniec świata.
Mhm.
Y, koniec świata. Ja zdawałam do kilku szkół.
Mhm.
Y, mm, Kraków zawsze był moim marzeniem największym, więc y, no za drugim razem dostałam się tylko tutaj i aż tutaj w sumie, no nie wiem, no to, to było zawsze moje największe marzenie tutaj, y, szkoła w Krakowie. Mm, ale za pierwszym razem jak się nie dostałam, no to pierwsze tygodnie to była masakra, załamka totalna. Potem, potem poszłam do Lartu. No i nie wiem, ciężko mi mówić, jakby dawać jakieś złote rady, bo mogę mówić tylko o, o sobie. Ja, ja przez to, że sama pracuję nad sobą, to no jakby egzamin w żaden sposób nie definiuje nas jako człowieka. Jakby to nie jest żadna podsumowanie ciebie, kim ty jesteś. Po prostu czasami, nie wiem, coś, coś, coś nie zagra, nie wiem, energia komisji twoja się po prostu nie połączy, no i nie wyjdzie, no i, i tyle. No nie, nie ma czegoś takiego, że no jest to jakieś, jakby nie było, no coś się nie udało, zawsze będzie przykro. I nie ma też co jakby się załamywać, ani no nie wiem, to wszystko dla mnie się ociera o to, żeby się po prostu y, wsłuchać w siebie. Chyba to jest najważniejsze, żeby pracować nad sobą, bo y, Ja jak wchodziłam do tej szkoły, mimo że byłam trochę w innym miejscu, to jednak trochę siebie znałam. Łatwiej mi było po prostu reagować na niektóre rzeczy ze względu na to, że wiedziałam, jak sobie pomóc ewentualnie w takiej trudniejszej sytuacji.
Życzymy powodzenia.
No oczywiście, oczywiście. No będzie co ma być. Ja y, trzymam kciuki za wszystkie osoby, które będą startowały do tej szkoły, bo pamiętam, jaki to był dla mnie ogromny stres. Masakra. Weszłam na te egzaminy po prostu na finał. Mój finał w Krakowie to była no, jazda bez trzymanki. Weszłam tam po prostu tak rozdygotana, ale jakoś sobie to wykorzystałam na tym egzaminie. Gdzieś mi to nawet pomogło w tekstach czy, czy coś tam. To było dla mnie super przeżycie. Ja w ogóle jak wyszłam z tego egzaminu, to tak sobie pomyślałam, kurde, nawet jak się nie uda, to było super. Naprawdę. Ale trafiłam na taki czas, trafiłam na taki moment. To też bardzo dużo od tego zależy.
Czym jest w ogóle LART, a czym jest A S T?
Mhm. No dla mnie rok w Larcie to była jedna z fajniejszych rzeczy, które mi się przydarzyły w ogóle na tej drodze. Poznałam świetnych ludzi, z którymi mam dalej kontakt. Super dziewczyny, z którymi się bardzo blisko trzymałam, od których też dostałam masę wsparcia i nawzajem się wspierałyśmy. Więc jakby no warto iść do Lartu ze względu na ludzi przede wszystkim, jakich się tam pozna, można, jakich mo, można tam spotkać. No i tak, Lart bardzo oswaja, bardzo oswaja z, z tą całą sytuacją, no bo jednak egzamin jest czymś takim no nienaturalnym, no jakby jak każdy chyba jakiś egzamin, no to jest szczególnie jakby no, coś takiego, co się wydarza w szkole teatralnej, no jak w ciągu, nie wiem, dziesięciu minut masz udowodnić, że się nadajesz do tej szkoły. No dlatego no tak, no Lart mnie bardzo z tym oswoił, no i też technicznie przygotował, jakby, jakby nie patrzeć, nie? Bo ja za pierwszym razem jak zdawałam, to ja, ja totalnie nie wiedziałam, co ja mam tam przynieść, jakie teksty są dobre, jakie niedobre, jak ja mam tam się ubrać, czy mam, nie wiem. A, a przyszłam po Larcie, przyszłam na ten egzamin i jednak mm, miałam sobie coś takiego, że stresowałam się bardzo, ale wybrałam teksty, które mi się podobały po prostu. Zdawałam, o, w ogóle Lart dał mi też coś takiego, że ja odważyłam się zdawać na wokal. To jest też w ogóle hit, no. Bo ja w ogóle byłam nieśpiewająca, absolutnie przed, przed Lartem to ja w ogóle bałam się zaśpiewać sto lat. To też mnie bardzo otworzyło. Zdawałam na wokal, no nie dostałam się na wokal, ale, ale to było, to było spoko, że w ogóle podeszłam do tego. No myślę, że A S T jako środowisko jest trochę bardziej zamknięte. W Larcie było więcej czasu na jakieś swoje rzeczy, a jednak yy, uczelnia pochłania cię całego. Czasami jest to super, a czasami trochę brakuje jakiejś chwili na swoje inne pasje. Bo ja poza szkołą to nie wiem, czy coś robię. <laughs> Także, no nie jestem pewna, no, yy, no co ja robię poza szkołą, no.
<laughs> Nie wiesz? Nie jesteś pewna?
Szkoła mnie bardzo pochłonęła, a w Larcie było po prostu więcej przestrzeni na, na też inne rzeczy.
No to jeszcze raz możemy życzyć wszystkim mm, takiego ocalenia dziecka w sobie, takiej, takiej drogi, drogi, którą się po prostu podąża do...
Tak, to jest bardzo ważne, no myślę, że tak.
Bo to chyba daje coś, wdzięczność po prostu.
Tak, na pewno.
I w ten sposób odkrywamy jakąś, jakieś człowieczeństwo w sobie cały czas. Mm, trudniej chyba wpadać w pułapki jakieś, które bardziej ba- badamy siebie.
Mhm.
I stajemy się po prostu lepszymi ludźmi ostatecznie. Takie ja mam wrażenie. Ale gdy to powiem, to, to od razu wpadamy w ryzyko.
Amen. Mhm.
Więc, więc, wie, więc chyba pękanie tej bańki to jest ten, ja bym to tak nazwał, nie wiem, czy się zgodzisz, że to jest takie pękamy cały czas bańkę samego, którą tworzymy o sobie.
No tak. Tak, tak. No tak, no, no i jakby no, nie wiem, bo jakby też mnie strasznie wkurza, po prostu yy, bardzo chcę, yy, nie wiem, czy to możliwe, ale uciekam bardzo od czegoś takiego, żeby nie stać się jakąś po prostu wielką studentką A S T, bo to jednak mnie strasznie tego nie lubię. Strasznie tego nie lubię i yy, wkurza mnie coś takiego w tym światku naszym, że yy, no uwielbiam.
Wisi w, po, wisi w powietrzu taki duszek.
Tak, że tak, że jednak po prostu jestem na A S T.
Mhm.
Proszę cię, jestem człowiekiem zwykłym, daj mi spokój, no. No bo teraz na tych dniach otwartych też widziałam coś takiego. Przysz, przyszły te nowe osoby, które chcą zdawać do tej szkoły, to jakby doskonale ich rozumiem, bo też sama byłam w czymś takim, że jak przyszłam na te dni otwarte, to mówię, Boże, oni są tacy, chodzą w tych długich, czarnych płaszczach, palą papierosy i są tacy po prostu, rozmawiają jakieś, po prostu, wiesz, jakieś, prowadzą jakieś inteligentne dyskusje. No nie, no jakby no jesteśmy ludźmi i nie zapominajmy o tym i po prostu no ludzie też, nie.
Dziękuję Ci za tą rozmowę i życzę Ci powodzenia po prostu i profesor Peszek, i, i każde, każdy człowiek, który ze świadomością zachowuje swoje, w sobie dziecko.
Dzięki, jest. Mhm.
Czyli wielkość idzie za tym, że ze świadomością zachowuje to, co jest w dziecku największe.
Dokładnie, dokładnie.
To chyba puenta będzie.
Tak, dokładnie.
Dziękuję Ci.
Dzięki, dzięki.
I trzymajcie się. Powodzenia wszystkim, którzy zdają teraz do A S T.
Pa!
Cześć!